Hej, witam was w odcinku kolejnym Ski Jumping dwa tysiące dwudziestego drugiego. Tym razem gramy na, na nowej aktualizacji i zaczynamy sezon ostatni w tej, w tej karierze zawodnika, ponieważ to jest niestety ostatni odcinek z tej gry, to jest, to jest odcinek, trzeba powiedzieć, to jest odcinek, to jest odcinek, to jeszcze nie jest odcinek ostatni, ponieważ jeszcze będą, ale to jest ostatni sezon kariery zawodnika, który sobie rozegramy dzisiaj, no. I ładne dalekie lądowanie było teraz powyżej punktu K i H S-u. sto czterdzieści osiem metrów, no dwie dwudziestki za lądowanie i prowadzimy, no. Z przewagą cztery i trzy dziesiąte punktu nad Halvorem Egnerem Granerudem. To, to oczywiście były kwalifikacje, teraz, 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 le, no teraz lecimy z konkursem już. Więc... O nie, o nie, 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 nie. No i teraz pozamiatane. Pierwsza seria nam niestety nie wyszła, ponieważ no puściliśmy za wcześnie i to jest pierwszy fail dzisiaj, więc raczej no nie ma szans już walczyć o podium nawet. No niestety. Miejsce pięćdziesiąte, więc oj, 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 to chodziło. Nie o to mi chodziło, ale no niestety. Pierwszy fail i bez punktów oczywiście. I Kobayashi nam ucieknie oraz Geiger nas jeszcze wyprzedził. Wyprzedził nas, wyprzedził nas Karl Geiger i Ryo Kobayashi. Teraz i tracimy niestety punkty. No niestety. Będziemy pomijać puchary kontynentalne, ponieważ nie, ponieważ nie ma zamiaru ich rozgrywać. To byłoby za długo. Za to rozpoczniemy sobie konkurs w Oberstdorfie. Więc lecimy. Oczywiście będę pomijać puchary kontynentalne, żeby po prostu nie marnować czasu na odcinki kolejne, na odcinkach kolejnych. I lecimy z konkursem w Oberstdorfie. Ale, ale nas tutaj wyniosło do, do góry. I odległość oczywiście będziemy prowadzić, to jest oczywiście sto czterdzieści, nie, to już jest powyżej sto czterdzieści sześć metrów w kwalifikacjach. Mieliśmy bardzo, bardzo trudne warunki, bardzo trudne warunki mieliśmy tutaj na, na, i teraz no raczej będziemy w, w kwalifikacjach, więc lecimy z konkursem teraz. La Semenic skończył tylko osiem i pół metra, teraz musimy skoczyć no powyżej rozmiaru, więc postarajmy się tego konkursu nie zepsuć.
To zazwyczaj bywa, no. O, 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 za wysoko miasto to trochę, więc lecimy teraz do góry, no. I daleko. Poza zieloną linię i poza czerwoną, czerwoną, więc sto czterdzieści pięć i pół metra w pierwszej serii, no. No to niestety po szesnaście, więc będzie miejsce, no drugie. Za Granerudem, o, to chyba jest, to nie jest za dobre, skoro Granerud nas tu, skoro nas tu Norweg ciśnie, teraz lecimy z drugą serią teraz, no. Teraz już z drugą serią konkursu, później trochę skok na progu, no i lądowanie będzie powyżej rozmiaru skoczni. Jak ja nienawidzę, jak mam wilgoć w telefonie, jak tego nienawidzę tego. I to będzie nasz odcinek, który zakończymy za chwilę. Ale nie wygramy. No ledwo z, Grana, z Granerudem i mamy pierwsze miejsce. Czy przejdziemy do Kobayashiego? O, minimalnie. No. Liczy Puchar Świata, więc raczej no mini, minimalnie nie dużo tracimy do Kobayashiego i też nie dużo do Geigera, więc lecimy teraz z konkursem w Garmisch-Partenkirchen, czyli na skoczni Gross Olympiaschanze i lecimy z, z kolejnym konkursem. Tym, tym razem no kwalifikacje wam pokażę, żeby nie było. Sobie dwa konkursy indywidualne, pucharu, turniej cztery skoczni, później wam pokażę kolejne dwa. I zaczniemy później zawody w Zakopanem. No i teraz lecimy no z kwalifikacjami oczywiście. O, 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 będzie ciężko nawet lądować to, ależ było, było ciężko, ale sobie, poradzi, sobie poradziliśmy. sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt dwa i pół metra teraz, no dziewiętnaście, osiemnaście i pół, osiemnaście i pół. I to by to było dziewiętnastki jeszcze, dziewiętnaście i pół lub dwudziestki. Byłoby dobrze. Piotr Żyła na miejscu dwudziestym piątym. Później trzynasty był Kamil Stoch. Czwarty był Dawid Kubacki. czterdziesty dziewiąty był Jakub Wolny, a my jesteśmy na miejscu pierwszym. Ska skaczemy z Robertem Pedersenem. O, już teraz tu Geiger odpalił, no. Boję się raczej tego, to jest, boję się, że tego skoku tutaj nie powtórzę skoku tego. No i teraz o tym właśnie mówiłem. Będzie, ależ było daleko, znowu. Czyżbym wygrał pierwszą serię teraz? No i teraz to jest raczej daleko nawet, no daleko. dziewiętnaście i pół, dziewiętnaście, dziewiętnaście prowadzimy, no. Sporo aż przewagą. piętnaście trzech punktów nad Karlem Geigerem, no. Teraz seria finałowa oczywiście, no.
Po tym konkursie zakończę odcinek. Z-, z-, zakończymy odcinek, żeby po prostu no... Teraz troszeczkę spóźniłem, no ale warto było, no bo to skrócimy. I tak będzie powyżej stu pięćdziesięciu metrów będzie, i tak będzie sto pięćdziesiąt metrów, więc... Nawet sto czterdzieści dziewięć i pół teraz w tej serii nawet. sześć, osiemnaście i pół, osiemnaście i pół, osiemnaście i pół oraz dziewiętnaście i pół od, od francuskiego sędziego, ale... Niestety. Wygramy z Geigerem i Granerudem, no nad Geigerem przewaga duża, nad, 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 nad Norwegiem też. Nad Kobayashim też, też przewaga wysoka. P R dziewiąty, no. I mam takich zawodników jak Lovro Kos, Cene Prevc, siedemnasty Kamil Stoch, dwudziesty drugi Piotr Żyła, no. trzydziesty pierwszy Dawid Kubacki, raczej, o raczej. Jako wolny czterdziesty pierwszy. pięćdziesiąty Paweł Wąsek, no. sześćdziesiąty pierwszy Aleksander Zniszczoł i siedemdziesiąty Andrzej Stękała, który nie występował w Pucharze Świata. No i teraz. I za chwilę zakończymy odcinek. Dziękuję wam za uwagę i do zobaczenia w odcinku kolejnym Ski Jumping dwa tysiące dwadzieścia dwa. Cześć!